Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, co można umieścić na ścianie za kanapa w salonie. To miejsce często pozostaje puste, a przecież można je wspaniale zaaranżować. Przygotowałam dla Was kilka pomysłów i inspiracji, które pomoga Wam stworzyć wyjątkowa atmosferę w Waszym wnętrzu. Zobaczycie różnorodne rozwiązania, od obrazów, przez półki, a Z po oryginalne tapety. Zapraszam do oglądania galerii zdjęć i odkrywania, jak można ożywić tę przestrzeń. Szara kanapa będzie pięknie wyglądała na tle eleganckiej sztukaterii, bezowy narożnik na tle tapety z delikatnym wzorem, a grantowa sofę na tle czerwonej cegły. Ścianę za kanapa warto wykończyć inaczej niż pozostałe ściany. Dzięki temu wnętrze będzie wyglądało nie tylko pięknie, ale i oryginalnie. Do wyboru masz mnóstwo różnych możliwości. Wszystko zależy od tego, jaki efekt będziesz chciał w salonie osiągnąć: subtelny, delikatny, czy też bardziej dekoracyjny, ozdobny. Najprostszym sposobem na wykończenie ściany za kanapa w salonie jest pomalowanie jej farba. Wybór kolorów jest nieograniczony, więc możesz zaszaleć. Dostępne S A ponadto farby imitujące beton lub posiadające połyskująca fakturę, które zapewnia niezwykłe efekty dekoracyjne. Ściana pomalowana farba to także doskonałe tło do eksponowania obrazów lub grafik. Co jeszcze warto wziąć pod uwagę? Ciekawa opcja na dekorację ściany za kanapa w salonie jest tapeta, która pozwala na wykreowanie bardzo nietypowych przestrzeni lub cegła, która wprowadzić nowoczesny klimat. Oto kilka bardzo ciekawych pomysłów na dekorację ściany za kanapa wybranych z polskich domów. Pierwsza biała sztukateria i złoty obraz na ścianie za kanapa w salonie. Biała sztukateria i złoty obraz na ścianie za kanapa w salonie. Projekt wnętrza. Paweł Slezek, Pracownia Architaste. F O T. Dominika Wilk. Salon urządzony został dla trzyosobowej rodziny, która lubi wspólnie spędzać czas. Baza kolorystyczna stanowi biel, szarość i drewno, ożywione pomarańczową szafkę oraz dodatkami. To eklektyczne wnętrze. W sąsiedztwie prostych, minimalistycznych form doskonale odnalazły się klasyczne elementy. Ścianę za kanapa zdobi biała sztukateria oraz obraz w złotej tonacji kolorystycznej.
Największym wyzwaniem było znalezienie w salonie miejsca telewizor. W tym celu architekt wykorzystał część klatki schodowej. Dom dla rodziny dwa dwa, elegancki salon, nowoczesna kuchnia. Zobacz wnętrze! Druga tapeta z koronkowym wzorem na ścianie za kanapa w salonie. Tapeta z koronkowym wzorem na ścianie za kanapa w salonie. Projekt wnętrz. Magdalena Szwedowska, Masz Design. F O T. Adam Burdył. Salon urządzony elegancko i nowocześnie. Architektki otworzyły tę przestrzeń, a dzięki zastosowaniu jasnych, pastelowych kolorów przestrzeń wydaje się jeszcze przestronniejsza. W salonie główne miejsce zajmuje narożnik w bezowym kolorze oraz ustawiony przy nim stolik kawowy ze szklanym blatem. Ścianę za kanapa zdobi tapeta z koronkowym wzorem. Jej wzór jest bardzo delikatny i pięknie prezentuje się ubrany w jasne kolory. Eleganckie siedemdziesięciometrowe mieszkanie w Gdyni. Pastelowe kolory i piękne tapety na ścianach. Zobacz je! trzy. Drewniane lamele na ścianie za kanapa w salonie. Drewniane lamele na ścianie za kanapa w salonie. Projekt wnętrza. Alicja Łotysz-Pogorzelska, pracownia Amaltea. F O T. Jakub Obarek. Inspiracja dla projektu tego salonu było to, co znajduje się za oknami: natura, drewno, kamień. We wnętrzu dominują jasne, spokojne barwy, a nieco mocniejszy kolor pojawia się w dodatkach, lampach, obrazach, poduchach. Ścianę za kanapa zdobia lamele z naturalnego drewna, idealnie pasujące do podłogi oraz duży obraz. We wnętrzu znajduje się obrotowy kominek z możliwością obrotu trzysta sześćdziesiąt stopni, który ustawiono tak, by można było się cieszyć ogniem w salonie i w jadalni. Piękny dom dla rodziny dwa dwa. Nowoczesny! Zielona kuchnia robi wrażenie. cztery. Oryginalna tapeta na ścianie za kanapa w salonie. Oryginalna tapeta na ścianie za kanapa w salonie. Projekt wnętrza. Aneta Bankowska, InDesign. F O T. Natalia Kaczmarek, Inkadr. Salon urządzony jest wygodnie, nowocześnie i bardzo elegancko. Doskonale połączono tu proste formy z bardziej stylowymi, klasycznymi rozwiązaniami. Ten aranżacyjny miszmasz pozwolił zachować we wnętrzu wyjątkowy klimat starej kamienicy. W salonie dominuje biel. Jasna kolorystykę ożywia kanapa w granatowym kolorze. Ścianę za kanapa pięknie zdobi tapeta z oryginalnym wzorem. Aranżację dopełnia drewno oraz złote dodatki. Eleganckie, nowoczesne wnętrze.
Jasny salon i kuchnia. Piękne mieszkanie! pięć. Szara sztukateria na ścianie za kanapa w salonie. Szara sztukateria na ścianie za kanapa w salonie. Projekt wnętrza. Daria Przewłocka. F O T. Natalia Kaczmarek. Inkadr. Salon jest jasny, przytulny i elegancki. Kolory i materiały tworzą niezwykle piękna, aranżacyjna kompozycję. W salonie główne miejsce zajmuje narożnik w szarym kolorze w komplecie z szarym fotelem typu uszak oraz czarnym stolikiem kawowym. Kanapa doskonale prezentuje się tle ściany wykończonej sztukateria, także w szarym, ale nieco jaśniejszym odcieniu. Mam tu także pojemny regał w białym kolorze zajmujący cała ścianę. Salon od jadalni oddziela kratownica ze stali, częściowo wypełniona szkłem ornamentowym. Mieszkanie w Gdańsku, eleganckie i nowoczesne. Piękne, rodzinne wnętrze. sześć. Lakierowany panel z podświetlonymi okręgami na ścianie za kanapa w salonie. Lakierowany panel z podświetlonymi okręgami na ścianie za kanapa w salonie. Projekt wnętrza. Pracownia wzorowo. F O T. Tom Kurek. Salon utrzymany w duchu elegancji i harmonii podkreślono naturalnymi, luksusowymi materiałami. Odnajdziemy tu wyraziste akcenty w postaci motywów natury i roślinności, ład i spójność. Uwagę w salonie przykuwa lakierowany panel z dwoma podświetlonymi okręgami, który zdobi ścianę za kanapa. Tworzy on bardzo spójna całość z kolorowa kanapa oraz szarym fotelem z podnóżkiem. Minimalistyczne oświetlenie idealnie uzupełnia wnętrze i nadaje mu wyjątkowego charakteru. stodwudziestometrowe mieszkanie w Gdańsku. Piękne i bardzo eleganckie. Siódma czerwona cegła na ścianie za kanapa w salonie. Czerwona cegła na ścianie za kanapa w salonie. Projekt i zdjęcia. Kodo projekty i realizacje wnętrz. Salon urządzony jest w stylu loftowym, w którym doskonale odnalazły się także elementy klasyczne i vintage. Główne miejsce zajmuje tu kanapa obita aksamitem w barwie intensywnego turkusu. Rewelacyjnie prezentuje się na tle ściany wykończonej czerwona cegła. To nietypowe połączenie, ale świetne połączenie, które jak widać w tym salonie sprawdzi się także w małym mieszkaniu. Aranżacje dopełniają elementy w czarnym kolorze, nadające wnętrzu elegancji oraz drewno, które z kolei ociepla przestrzeń.
Podsumowując, wybór odpowiedniego elementu dekoracyjnego na ścianę za kanapa w salonie może znacząco wpłynąć na atmosferę całego wnętrza. Niezależnie od tego, czy zdecydujesz się na elegancka galerię zdjęć, oryginalne obrazy, czy nowoczesne półki, pamiętaj, aby dopasować styl do reszty aranżacji. Mamy nadzieję, że nasze pomysły i inspiracje pomogą Ci stworzyć przestrzeń, która będzie nie tylko estetyczna, ale także funkcjonalna. Dziękujemy za oglądanie i życzymy udanych aranżacji.